Witam serdecznie. Sezon drugi w Expedition a Mudrunner Game jest już dostępny. Co nowego oprócz nowych pojazdów i mapy Beskid? Sami zobaczcie, jest troszkę rzeczy, które dodali nam tutaj łącznie z tym sezonem. Serdecznie zapraszam do obejrzenia materiału. Tak jak widać, nowy region Beskidy Wschodnie. Mamy tutaj do wykonania 15 ekspedycji, 14 kontraktów, 10 zadań i 26 modyfikacji do odblokowania. Także myślę, że będzie co robić. Jest tutaj też śnieg, pierwszy raz w Expedition. Dwie mapy ten sezon nam udostępnia, czyli zielone ujście rzeki, tak jak widać tutaj 2 km na 2 km, mapka po prawej stronie jest widoczna i mamy też Beskidzkie jaskinie, gdzie są do wykonania 3 ekspedycje. Tutaj mapę musimy sobie odkryć. I będziemy to robili w trakcie wykonywania ekspedycji. Dodatek wyposaża nas w dodatkowe ciężarówki. Jest to Mercedes-Benz Unimog U2450L. Tak jak widać, kosztuje w sklepie 75 tysięcy. On jest dostępny od razu po zakupieniu DLC. Dodatkowo dochodzą jeszcze dwa auta, które trzeba odblokować w trakcie ekspedycji, czyli mamy tutaj Traun BR0D, to jest pojazd zwiadowczy, i Decin S3T. Także do tych będziemy mieli dostęp w trakcie wykonywania ekspedycji w Beskidach, przypuszczam. Tak prezentuje się nowy Mercedes w garażu. Możemy sobie go dostosować. Czyli co tutaj dostaliśmy? Trzy rodzaje silnika. Ja już tu go wyposażyłem w najlepszy silnik, tak? Mamy też 4 rodzaje skrzyni biegów standardowo. Zawieszenie, jest możliwość zawieszenia wszędołaza, fabryczne i podwyższone. Także 3 rodzaje zawieszenia. W oponach mamy też zmianę, doszedł nam tutaj śnieg, czyli przyczepność opon na śnieg. Dodatkowa statystyka do wszystkich opon. To nam doszło. Mamy terenowe, mamy błotne, nie mamy z łańcuchami jeszcze, nie zauważyłem przynajmniej. Także te na przykład na błotne, tu mamy na śnieg doskonałe, błoto doskonała, teren doskonała, skały wysokie. Tak to wygląda. Wyciągarki w standardzie, dyferencjał mamy blokowany, snurkel dwa rodzaje, tu jeszcze widać, że nie zmienili nazwy. W różnych możemy sobie tutaj dokupić rezerwy awaryjne, duże od razu, tak. Zewnętrzna klatka jest dostępna, błotniki dwa rodzaje. Na dach możemy sobie wrzucić bagażnik dachowy. Na przód mamy dwa rodzaje zderzaka, obręcze, czyli to już jest tylko estetyczne i wykończeniowe.
Moduł ramy. Tutaj też mamy nową rzecz. Po założeniu tej krótkiej, płaskiej platformy możemy sobie go wyposażyć, nie tylko tego Mercedesa, każdy pojazd, w moduł CR-G0, czyli to jest ten nasz moduł pojazdu bezzałogowego. Możemy sobie go tutaj wziąć na burty. Na razie zostawimy sobie krótką burtę. Ja na innej ciężarówce mam go wziętego, zaraz go zaprezentuję. No, on jest tutaj zamontowany na Afimie, tak. Dodatkowo jeszcze zwiadowcze pojazdy także mogą być wyposażone w ten pojazd bezzałogowy i montujemy go na dachu, czyli zamiast bagażnika możemy zamontować ten nasz CR-G0. Także weźmiemy go sobie teraz ze sobą. Tutaj wezmę jeszcze pojazd zwiadowczy z wykrywaczem metalu, bo tutaj też troszkę się to zmieniło. Tak jak zauważyliście, doszła nam jedna rzecz, czyli tu jest tak jakby baterie i akumulatory i to też jest dodatkowa rzecz, bo możemy pojazdy teraz wyposażyć, doposażyć w trzy różne właśnie rzeczy dodatkowe, czyli nie tylko paliwo i części, ale też jest możliwość doposażenia pojazdu w akumulatory. One potrzebne nam są do ładowania akumulatorów pojazdu bezzałogowego i także do wykrywacza metalu, który teraz czerpie już energię z tych akumulatorów. Działa on troszkę na innej zasadzie. No dobrze, udamy się teraz na mapę. No i tak wygląda ten nasz region Beskid, tak? Czyli mamy już ten śnieg. Mapa na razie jest nieodkryta, bo dopiero zacząłem grę. Przejedziemy sobie kawałek tym nowym Mercedesem. <laughs> No, spisuje się nawet fajnie, nie powiem. Teraz w kwestii tych pojazdów bezzałogowych, czyli na przykład tutaj mamy Afima z modułem tego pojazdu bezzałogowego. Przesiądziemy się teraz do niego. On jest tutaj też widoczny, tak? Bo on także może ze sobą zabierać rzeczy. Będziemy wykorzystywali go w jaskiniach zapewne, gdzieś, gdzie nie możemy dotrzeć ciężarówką. No, rozkładanie wygląda w prosty sposób, bo mamy tutaj pojazd bezzałogowy, czyli w momencie jak sobie klikamy, możemy go sobie wystawić i on już jest wystawiony na zewnątrz. Jakie tutaj ma możliwości ten pojazd? Czyli nie mamy paliwa, jest zasilany energią, czyli potrzebujemy akumulatorów i energii, aby móc po prostu tutaj jeździć, tak? Dodatkowo <clears throat> jest możliwość powrotu do pojazdu, czyli wracamy do sterowania pojazdem, z którego został on wysłany, ewentualnie przenosimy pojazd bezzałogowy z powrotem do modułu, tak? Czyli tak jakbyśmy go po prostu resetowali z mapy z powrotem do ciężarówki. Dysponuje on też wyciągarką, 2 punkty tylko, czyli jeżeli jest gdzieś ciężko do przejechania albo coś, możemy sobie użyć też wyciągarki w tym pojeździe bezzałogowym. Co więcej, możemy sobie na niego zabierać rzeczy, czyli na przykład teraz wymienimy sobie tutaj z Mercedesem.
Zabiera on i sprzęt, czyli ma dwa sloty na sprzęt, czyli możemy zabrać ze sobą kotwiczkę i podnośnik ewentualnie, tak? I zawiera dwa miejsca na rzeczy z burt. I tutaj już widać, że jest on załadowany tymi dwoma rzeczami, tak? No dobra, przejedźmy się troszkę tym pojazdem. Cicho chodzi, bo to silnik elektryczny. <laughs> Mamy tutaj tylko skrzynię automat, więc jazda do przodu. On nie jest zbyt szybki, nie można mu też zmienić opon. I jest malutki. Tak? Także tak to wygląda mniej więcej. I tak jak mówię, tutaj mamy Jara, który ma zamontowany, czyli wóz zwiadowczy, który ma zamontowany ten pojazd bezzałogowy na dachu. Możemy sobie to też tutaj wypróbować, czyli zmienimy sobie pojazd. Rozkładanie wygląda w ten sam sposób, czyli po prostu sobie wskazujemy miejsce, gdzie ma być ten pojazd rozstawiony. Dodatkowo te pojazdy mają zasięg, tak jak widać ten biały tutaj, gdzie są połączone z pojazdem, z którego zostały wypuszczone. Doszły nam nowe czujniki, którymi możemy sobie ten zakres zwiększać i rozstawiać po prostu po mapie. Tak, żebyśmy mogli gdzieś tym pojazdem bezzałogowym dojechać w dalsze miejsce. Teraz tak, jeżeli chodzi o tą energię, którą tutaj mamy, czyli zasilanie tego pojazdu, mamy tutaj, możemy sobie wozić ze sobą baterię, tak jak widać, tak. Dodatkowo w bazie, przejdziemy sobie teraz do pojazdu zwiadowczego Zero. Dodatkowo w bazie doszedł nam moduł, który możemy sobie wybudować. Tak jak widzicie, tutaj jest generator. On zamienia nam paliwo na tak jakby te akumulatory. Tak? Po postawieniu tego modułu, tam mamy ten generator, możemy sobie zabrać ze sobą dodatkowe akumulatory. Je się wozi na burcie, ale teraz już każde auto, tak jak widzicie, ma też swój magazyn takich baterii, czyli tak jak tutaj widać, oprócz części koła jest ten nasz akumulator, który mamy montowany w pojeździe i zapas, w którym możemy doładować ten akumulator. Do czego używana jest jeszcze ta energia? Sprawdziłem sobie radary. Radary dalej używają paliwa, ale właśnie wykrywacz metali już tutaj zużywa nam 1,5 kW na minutę energii i po jego załączeniu non-stop pokazuje nam po wykryciu jakichś rzeczy ścieżkę. Czyli to nie jest tak, że skanujemy i nam znika nagle ten kolor, tylko w dalszym ciągu widzimy, w którą stronę mniej więcej mamy się udać. Tu mamy ten magazyn energii, z niego możemy sobie zabierać te dodatkowe rzeczy, tak. No i tak to mniej więcej wygląda.
Tokeny zdobywamy za wykonywanie ekspedycji, czyli tak jak tu widzicie, wybierając sobie ekspedycję i pokazując nagrody, tu są widoczne tokeny, które możemy sobie zdobyć za ukończenie ekspedycji jest 5, za jakieś dodatkowe stawiane warunki podczas ekspedycji zdobywamy dodatkową gotówkę i dodatkowe tokeny. Co więcej, możemy sobie powtarzać teraz ekspedycje, które już wykonaliśmy, czyli na przykład tutaj mam wykonane ekspedycje w Karpatach i za wykonanie i zrobienie tych premii możemy sobie te tokeny odblokowywać. Troszkę ubolewam nad tym, że przy przejściu 70% gry już te tokeny za ukończenie ekspedycji nie zostały mi doliczone do konta. A szkoda, bo troszkę się namęczyłem. <laughs> Tokeny, o których wcześniej wspomniałem, wykorzystujemy sobie tutaj w akcesoriach. Doszły nam dwie zakładki, oprócz naklejek zewnętrznych. Możemy sobie dokupić różne dźwięki klaksonów oraz ramki dla profilu graczy, które będą widoczne w grze w koopa. Także tutaj możemy sobie to zakupić za te tokeny, które zdobywamy dodatkowo. Mam nadzieję, że materiał się podobał i informacje będą przydatne. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, ewentualnie suba, jakiś komentarz. To na pewno pomoże. Także serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Na pewno na kanale będziemy ogrywali Beskidy na żywo. Serdecznie zapraszam. Trzymajcie się.